Siemanko ludzie, z tej strony Tagard. Właśnie skończył się livestream z udziałem game devów z Diablo cztery.
Back is so good. Tiff, Tiff and I have this thing about Outback Steakhouse.
Gruby pasie ich ciastkami. I mamy tam sporo informacji, więc postanowiłem, podobnie tak jak robię z Escape from Tarkov, poinformować tych, co mnie oglądają, co w trawie piszczy, jeśli chodzi o nadchodzące zmiany w Diablo cztery. Hardkorowych dungeonów, system renomy, który częściowo przechodzić będzie na sezonowość, naprawy, udogodnienia, ale przede wszystkim transparentność, jeśli chodzi o komunikację Blizzardu z graczem. Szykuje się wiele dobrych, ciekawych zmian, także zaczynamy. Przede wszystkim wspomniano o ostatnich nerfach, które <laughs> chyba wszyscy odczuli. Jedne klasy bardziej, drugie mniej, ale zdecydowanie można odczuć, nawet ja na swoim druidzie czuję, że generacja resursu, czyli tego, co używamy, żeby używać skilli, jest troszeczkę gorsza. Rogues, czyli łotrzyca, łotrzyki, zdecydowanie ich Twisted Blady dostały po nosie. No i oczywiście tutaj game devi mówili, że nie chodzi o to, że nerfimy pewne buildy, tylko że bardziej nie chcemy doprowadzić do takiej sytuacji, że jeśli wybierasz Rogue'a, czy jakąkolwiek klasę chcesz nią grać, to tak naprawdę masz wybór jednej rzeczy, bo jest ona przepotężna, a pozostałe są eh. I po prostu jeśli chcesz grać czym innym, no to jesteś w sytuacji nie najlepszej, ponieważ no, najlepiej wybrać właśnie ten build i właśnie dlatego były te nerfy, żeby bardziej zbalansować i wyrównać te klasy, dlatego żeby każdym stylem gry grało się tak samo mocno. Oczywiście są różnego rodzaju różnice, plusy i minusy do danego builda i tak dalej, i tak dalej. Jednakże chodzi o to, żeby każdy build był jednakowo potężny i miał podobne no, możliwości. Sytuacja chyba jest bardzo, bardzo adekwatna, jeśli chodzi o maga, z tego co wiem. Każda ścieżka maga, czy wybierzesz maga ognia, lodu, czy elektryczności, jest w miarę zbalansowana i do tego właśnie dążą, jeśli chodzi o każdą klasę. Jeśli chodzi o endgame, no to tutaj mamy duże buffy i dobre wiadomości, jeśli chodzi o koszmarne lochy, czyli właśnie te Nightmare Dungeons, gdzie musimy wykrafcić specjalną pieczęć i wtedy mamy lepszej, wyższej, wyższego poziomu po prostu dungeon, który no, stanowi większe wyzwanie. Jeśli chodzi o te dungeony, są one fundamentalnym elementem endgame'u, nie tylko dlatego, że levelujemy nasze pieczęcie do tablicy paragonów, ale właśnie tam devsi chcą, żebyśmy zdobywali jak najwięcej doświadczenia, expa i otrzymywali lepsze nagrody. I właśnie takie zmiany zostaną wprowadzone w przyszłości, jeśli chodzi o Nightmare Dungeons. To będzie najfajniejsza i najlepsza, najlepszy sposób, żeby właśnie levelować i zdobywać te poziomy do setnego, ta endgame'owa aktywność. Oczywiście jest to również w odpowiedzi na te wszystkie, może nie exploity, ale taktyki, gdzie ludzie farmili tak naprawdę jeden, dwa czy trzy dungeony które po prostu dawały najwięcej doświadczenia i tylko chodziło się tam, robiło się dungeon, wychodziło, restartowało i tak w kółko, co było bardzo nudne. No zdecydowanie my, gracze i devsi też tego nie chcą, dlatego też będziemy mieli buffa do tych właśnie koszmarnych dungeonów, które najwięcej dadzą nam expa, nieważne jakiego będziemy <laughs> robić dungeona, i oczywiście będą stanowiły duże wyzwanie. Również jakie zmiany zostaną wprowadzone do tych lochów, to to, że w tym momencie wygląda to tak, że odpalamy taki dungeon, on gdzieś się nam zapala na mapie i musimy się tam dostać. Tak, na piechotę, na koniu, po prostu musimy się dostać do dungeona. Kiedy go zrobimy, odpalamy następny, gdzieś on jest znowu na mapie i musimy znów tam podróżować, co może zajmować całkiem sporo czasu, jeśli chodzi o tę podróż z punktu, na przykład w mieście do, do danego lochu. No i tutaj właśnie nadchodzi ta zmiana. W momencie, kiedy odpalimy taką pieczęć, będziemy mogli za pomocą tej pieczęci automatycznie przenieść się do lochu. Jakby oczywista rzecz, która powinna być w grze od samego początku, no ale mamy to teraz zapowiedziane. Jeśli chodzi o koszmarne lochy, to nie tylko duży buff do expa, przedmiotów, jakie tam dropią, nagród za ukończenie, ale również quality of life, czyli udogodnienia dla nas, dla graczy, automatyczny teleport do danej lokacji. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo chętnie skompletowałbym wszystkie kapliczki Lilith i renomę na mojej pierwszej postaci, a to dlatego, że nie muszę robić tego już po raz kolejny na moich alternatywnych postaciach, jakie zrobię, natomiast nie wygląda to tak różowo, ponieważ no nadal musimy odkrywać te tereny, kapliczki co prawda przechodzą, ale są niewidoczne, no i nadchodzi sezon i wielkie pytania, co wtedy, czy będziemy musieli robić to wszystko od nowa, jeśli chodzi o kapliczki i renomę, która no jest dość grindy i po prostu zajmuje bardzo dużo czasu, żeby ją odblokować, każdy region. I tutaj również dobre, dobre wiadomości, ponieważ nie tylko na sezon będą przechodzić pewne części tej renomy, bo kapliczki Lilith również są jej częścią, ale nie do końca, czyli jakby taka modyfikacja. Trochę było zamieszania na streamie, nie mogłem do końca zrozumieć. Na szczęście na samym końcu wyjaśnili dokładnie, jak to ma wyglądać, dlatego już tłumaczę. Postać sezonową będziemy zachowywać cały progres, jeśli chodzi o odblokowane ołtarze Lilith, także nie stracimy tych benefitów i ołtarzy właśnie i również pewne części mapy, które odblokowaliśmy, będą dla nas dostępne i widoczne dla naszej kolejnej postaci również sezonowej, także bardzo dobre wieści, ale uwaga, nie oznacza to, że cała renoma będzie odblokowana. Wszystko, co za tym idzie, bo te aktywności jak odblokowanie kapliczek Lilith i odkrywanie terenu i lokacji również gwarantują wam renomę, która przechodzi na wszystkie inne postacie i również będzie to w postaciach sezonowych zachowane, także Za te aktywności będziemy otrzymywać od razu renomę i nie będziemy musieli tego robić ponownie. Natomiast takie czynności jak powtarzalne questy, czy też robienie dungeonów pozostaje. Mówiąc krótko, nie będziemy musieli znajdować kapliczek Lilith i odkrywać terenów. Ta mapa będzie dla nas odblokowana. Jeśli odblokowaliście wszystkie, wszystkie lokacje, będą one dla was dostępne i również te punkty renomy, które odpowiadają właśnie tym czynnościom, będą już przypisane do waszych postaci. Natomiast wszystko inne, czyli ten ostatni push, żeby zdobyć ostatni pasek renomy, musimy zrobić ponownie, także prawdopodobnie będziemy musieli dokończyć kilka questów, zrobić parę dungeonów, co nie powinno być tak upierdliwe jak robienie wszystkiego od początku. Także zdecydowanie dobra zmiana, jeśli o to chodzi. Chyba nikt nie chciałby co sezon odnajdywać tych stu trzydziestu iluś altarów Lilith i odblokowywać całą mapę raz i jeszcze. Bardzo dobry quality of life i również dobrą zmianą są gemy. No, troszeczkę jest to upierdliwe, kiedy zbieramy te gemy podczas naszego dungeonowania i gry i zaśmiecają nam one nie tylko miejsce w ekwipunku, ale również później w skrzyni, jeśli chcemy je zachować właśnie na później, aby przerobić je na mocniejsze wersje. W tym momencie nie będzie żadnego taba, osobnej, osobnej zakładki na gemy, po prostu gemy będą włączone w nasze materiały, czyli tam, gdzie mamy wszystkie roślinki, pierdółki i tak dalej, i tak dalej, które zbieramy. Gemy automatycznie będą trafiały w tamto miejsce i oczywiście będziemy korzystać z nich i będą ubywały, kiedy będziemy je przerabiać, używać i tak dalej, i tak dalej. Także w ten sposób zostaje rozwiązany problem gemów. Widać, że deweloperzy Diablo słuchają feedbacku, czyli właśnie tego, co gracze mają do powiedzenia i ich głównym celem jest naprawa bugów istniejących w grze, które zdecydowanie występują. No i właśnie tutaj wspomnieli o śmierciach postaci hardkorowych właśnie nie z winy gracza, ale z no, po prostu bugów występujących w grze. Był taki, gdzie postać teleportująca się do miasta, czy też używająca jakiegoś teleportu ginęła w międzyczasie, a nie powinna, i również badają te wszystkie sprawy. Natomiast ta, ten przedmiot, który na postaci hardkorowej ratuje życie, ten scroll ocalenia, zapomnienia, czy jak on się tam nazywa, który to też pozwala uciec od śmierci, będzie teraz się aktywował w momencie, kiedy na przykład stracimy połączenie z internetem. Również kiedy na przykład zwierzak wypnie nam kabel od internetu z komputera, ten scroll zadziała automatycznie. Kiedy gra zobaczy, że no nie jesteśmy już online, ponieważ Diablo cztery jest grą, która jest cały czas online, automatycznie użyje tego scrollu, zamiast stracić postać, będziemy w mieście. No i oczywiście spalimy tego scrolla, który będziemy musieli pozyskać ponownie, a jest to dość rzadki materiał. W ten sposób atakują te wszystkie bugi. No i oczywiście Jeśli chodzi o bugi, które do tego doprowadzają, no tutaj będzie to priorytetem, żeby to wyeliminować, a ta protekcja postaci hardkorowych będzie wprowadzona no, dodatkowo. Dotknięto również temat odporności, czyli resistance, które w obecnym stanie wydają się być bezużyteczne. Wspomniano, że jest plan przyszłościowy na to, aby te rezisty wykorzystać, ponieważ jak to wygląda w tym momencie, w momencie kiedy wchodzicie na wyższy poziom trudności, dostajecie jakby debuffa do tych rezystansów, czyli do tych odporności, ponieważ tak ponoć miało być, że im trudniej, tym mniej tych rezistów i więcej ich potrzebujemy, ale w obecnym stanie nie robią one zbyt dużo, dlatego w okolicach sezonu drugiego prawdopodobnie, tak ja wyczuwam, że będzie też jakiś dodatkowy poziom trudności i wtedy stakowanie rezystansów odporności będzie konieczne, aby w ogóle sobie z tym poziomem trudności poradzić. No ale deweloperzy powiedzieli, że będą musieli no, troszeczkę przerobić i zmienić to, jak działa ten system odporności. To prawdopodobnie stanie się w okolicach sezonu drugiego. Jeśli robicie bossa na czwartym poziomie trudności, czyli najwyższym, tego World Bossa, i dostaliście skrzynię, zauważyliście, że jest ona zamknięta na osiemdziesiąty poziom. Jeśli macie niższy poziom, nie możecie jej otworzyć, musicie czekać do tego osiemdziesiątego. Tak nie powinno być, jest to bug. Powinniście móc otworzyć tą skrzynię jak najbardziej automatycznie, nie, nie, niezależnie od tego, jaki poziom posiadacie. Jeśli zabiliście tego bossa, mogą w tej skrzyni być przedmioty wyższego poziomu niż wasz, no i wtedy możecie po prostu podjąć tę świadomą decyzję, czy o, ten przedmiot jest fajny i chcę go zostawić, czy może przepalę go na materiały, sprzedam i tak dalej. Także to powinno zostać zaadresowane. Również wspomniano coś o scalingu i tutaj byłem trochę zawiedziony, bo jest to dość drażliwy temat, jeśli chodzi o to, że no moby się skalują do twojego poziomu i tak naprawdę dopiero w Nightmare Dungeonach możesz włączyć trochę wyższy poziom. Nie działa ten scaling, ale cały świat praktycznie no, skaluje się do twojego poziomu, więc jeśli na początku stawałeś się coraz silniejszy, coraz silniejszy, to później już nie ma takiej sytuacji, że one-shotujesz na przykład niedźwiedzia z początkowej lokacji, co zdarzało się na tych pierwszych poziomach, gdzie dostawaliśmy pierwszy skill, drugi skill, wow, nasza postać jest coraz bardziej potężna. No tutaj nie wypowiedziano się na temat tego scalingu leveli, ale przedmiotów, ponieważ zdarza się to, że często wypadają przedmioty, które są y, niższego poziomu i power item jest dużo niższy niż to, co nasza postać powinna otrzymać, co znowu sprawia, że nie czujemy się tak potężni, co właśnie powinno polepszyć tą całą sytuację i feeling wraz z tym skalowaniem, że mimo że moby skalują się razem z nami, powinniśmy otrzymywać trochę lepsze przedmioty, gdzie nie czujemy się tak słabi, tylko coraz bardziej potężni. Dlatego tutaj skupiono się na tych właśnie przedmiotach, gdzie właśnie będziemy dostawać te przedmioty z wyższym power levelem, pracują, praca w toku i tak dalej. Natomiast wspomniano o czymś, co mnie dotyka osobiście i ciebie też prawdopodobnie, jeśli grasz druidem. Yy, potwierdzono to, co już ja mówiłem u mnie na streamie na Twitch T V Tagard, także wpadnijcie tam po najnowsze informacje jak zwykle. Oczywiście chodzi o to, że druid i jego loot pool, czyli pula przedmiotów, jakie mogą mu wypaść, jest zbugowana w tym momencie i druid i barbarzyńca mogą używać toporów. No i właśnie druidowi z tych przedmiotów unique wypadają przedmioty dla barbarzyńcy, posiadające perki, których tylko i wyłącznie barbarzyńca może użyć, co nie powinno mieć miejsca. Dla mnie jest to trochę frustrujące osobiście, ponieważ już drugi raz wypadł mi unique i gdzieś z tyłu głowy mam coś takiego, że a może to by była ta dwuręczna broń, której potrzebuję do buildu, który chciałbym tam kiedyś wypróbować, no ale niestety dwa razy dostałem no, ten topór. Barbarzyńcy wiedzą o tym i będzie to naprawione. Jeśli chodzi o cały feeling, czyli jak czuje gracz ten scaling, czyli jak potwory rosną w siłę wraz z nami, no to tutaj rozwiązaniem ma być właśnie ten wyższy item level, który będziemy dostawać i mimo że potwór jest prawie na naszym poziomie, no to będziemy mieć te potężniejsze przedmioty i powinna nasza postać czuć się potężnie, kiedy nią gramy. Ten feeling powinien być dużo, dużo lepszy. Często na streamie i w gildii, czyli w moim klanie Knura, mówimy o tym, że nie ma zbyt dużej funkcjonalności, jeśli chodzi właśnie o te możliwości społeczne, social, czyli no nie można się łączyć jakoś w grupy, szukać grupy, jakoś fajniej zarządzać tą gildią, czy cokolwiek robić. Ma być więcej dodawanych takich rzeczy do Diablo cztery. I tutaj wspomniano podczas podcastu o różnych takich narzędziach, jak na przykład Looking for Group, szukanie grupy, że jeśli nasi znajomi, czy też nikt z gildii nie jest dostępny online, to możemy kliknąć i z randomowymi, czyli z tak zwanym pugiem, doda nas do konkretnej grupy i będziemy mogli sobie polevelować z y, randomami, z obcymi ludźmi i robić ten content, za co oczywiście są bonusy w grupie, dostajecie więcej doświadczenia i tak dalej. Także będą dodawane nowe funkcjonalności, jeśli chodzi o właśnie ten aspekt społeczny Diablo. Blizzard zdecydowanie słucha sugestii graczy, którzy mówią o tym, co im się w grze nie podoba. Jeśli wy napotkaliście jakiegoś buga, również zachęcano ją do reportowania tego i bardzo cennym również źródłem dla nich są posty na forum, więc jeśli opiszecie waszą sytuację, jeśli napotkaliście w grze coś, co uniemożliwia wam grę albo bardzo ją utrudnia, zdecydowanie warto reportować takie bugi i dawać feedback, czyli po prostu zgłaszać to, co w grze nie działa, żeby mogli to naprawić. Jeśli chodzi o końcówkę podcastu, to przyjmowano pytania od czatu, takie Q and A, I tam właśnie zapytano o funkcjonalność Quality of Life, jeśli chodzi o teleportowanie się do innych graczy. W tym momencie musimy wrócić do głównego miasta i wokół głównego portalu mamy portale naszych ziomków i wtedy możemy przejść w ten sposób. Ma być w przyszłości jakiś system, który sprawia, że automatycznie będziemy mogli przenieść się do naszego koleżanki, kolegi bez konieczności pójścia do miasta. Chociaż obecnie ten system będzie działał do tej pory tak, jak działa. Być może nawet nie wiecie, że możecie się do swoich znajomych, przyjaciół przeteleportować. Jeśli jesteście w party, wystarczy wejść do głównego miasta i wokół tego portalu na ziemi są portale waszych znajomych. Również pojawiło się pytanie o Monster Density, czyli zagęszczenie potworów na mapie. Gracze bardzo często narzekali, że jest ich za mało. Głównie jeśli chodzi o paki, czyli te grupki elitek, że rzadko ich spotykają i po prostu tutaj jakby też były pewne lochy, gdzie można było spotkać trochę więcej elit packów, no i oczywiście więcej expa, więcej ym, przedmiotów, które mogły dropnąć z tego i Blizzard to znerfił, obniżył tę ilość możliwych występowania tych, tych potworów, możliwości. No i oczywiście tutaj mówią, że to jest taki baseline, czyli taka baza, z której mogą dalej iść do przodu. Yy, jakby powtarza się to, co powiedzieli na samym początku, jeśli chodzi o nerfy postaci. Nie chodzi o to, żeby zbufować wszystko, co może prowadzić do dodatkowych błędów, ale wyrównać wszystko na jednolitej linii i wtedy dopiero robić jakieś dostosowujące zmiany. Jeśli chodzi o to, jak chcą się komunikować, to oczywiście będą posty na forum, ale wolą taką formę podcastową, gdzie w krótki, dwugodzinny segment wrzucą bardzo dużo informacji. Również w niedalekiej przyszłości możemy się spodziewać większej funkcjonalności, jeśli chodzi o questlog. Będziemy mogli bardziej, lepiej śledzić nasze zadania oraz wyszukiwanie, wyszukiwanie konkretnych rzeczy, czy to będą materiały, czy na przykład będziemy mogli wpisać jakąś nazwę lochu, dungeona i pokaże się on nam na mapie, czy też w aspektach. To większe zmiany. I na koniec ciekawostka. Większość graczy w Diablo cztery jeszcze nie uporała się z fabułą. Tak, wiem, już dawno robicie content czwarty, tak jak my w Gildii Knura też nie macie życia, ale jeśli chodzi o przeciętnego gracza i prawdopodobnie wzięto pod uwagę wszystkie kopie gry, to znaczy z wszystkich konsol i tak dalej, osób, które no grają sobie po pracy, casualowo, kilka godzinek tutaj, tam, nie puszują, nie spieszą się z tym, no to rzeczywiście wiedząc również, posiadając tę wiedzę z Escape from Tarkov, że większość osób po prostu nie spieszy się tak bardzo, nie przebiega przez ten content, dlatego no jeszcze są w kampanii. Zdecydowanie ciekawe, pozytywne zmiany nadchodzą do Diablo cztery. Hardkorowych dungeonów, system renomy, który częściowo przechodzić będzie na sezonowość, naprawy, udogodnienia, ale przede wszystkim transparentność, jeśli chodzi o komunikację Blizzardu z graczem.
Także wszystko to wygląda dobrze, a jak wyjdzie w praniu, no to będziemy musieli się przekonać. Dajcie mi znać, co wy o tym myślicie w komentarzach na dole. I jak zwykle, jeśli materiał się podobał, lajkuj, subskrybuj, wpadaj na live na Twitch T V Tagard, no i dajcie mi znać, czy podobają się wam właśnie takie materiały z newsów, najnowszych wieści, które będę mógł pompować dla was częściej, jeśli tego chcecie. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o Diablo cztery, to koniecznie obejrzyj te materiały.